Wyobrażaliście sobie kiedyś, jak to jest zmierzyć się z miłością po siedemdziesiątce, kiedy wspomnienia i ślady minionego życia zdają się przemawiać najgłośniej? Przygotujcie się na zanurzenie w historię trzech kobiet, które wybrały zupełnie różne drogi, by poradzić sobie z samotnością, przyjaźnią, a nawet z możliwością nowej miłości. Jak mawiał Epiktet, nie rzeczy nas niepokoją, lecz nasza interpretacja tych rzeczy. Zatem otwórzcie serca i zostańcie z nami, w ciągu najbliższych minut przekonacie się, że wiek nie stanowi granicy w przeżywaniu intensywnych uczuć, to tylko kolejny rozdział trwającej wędrówki. Dziś zagłębimy się w losy trzech kobiet, które dawno ukończyły siedemdziesiąty rok życia, a mimo to znalazły wyjątkowe sposoby na to, by radzić sobie z miłością, samotnością i przyjaźnią. Znacie ten moment, gdy świat uparcie powtarza nam, już pora się uspokoić. Otóż każda z nich udowadnia coś zupełnie innego. Jedna postanowiła pielęgnować własne towarzystwo i przemienić tęsknotę w inspirację, druga nie zrezygnowała z żaru nowych związków, pokazując, że namiętność nie zna ograniczeń wiekowych, a trzecia znalazła ukojenie w szczerych przyjaźniach, stawiając wolność na pierwszym miejscu. Słuchając opowieści Dani Elizabeth, Dani Basiliki i Dani Anny, poznamy cenne lekcje o tym, jak żyć po tylu dekadach gromadzenia doświadczeń. Czy miłość wciąż jest niezbędna, czy też może zostać zastąpiona przez wewnętrzny spokój? A może to przyjaźń nadaje sens naszym dniom? Aby pomóc nam w tych rozważaniach, przywołamy stoickie myśli, takie jak ta Marka Aureliusza, szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. Zostańcie z nami do końca tego filmu, bo każdy szczegół tych historii może zainspirować was do odkrycia na nowo własnego sposobu kochania, bycia wolnym i łączenia się z innymi, bez względu na wiek. Historia Dani Elizabeth. Doune Elizabeth, w wieku siedemdziesięciu dwóch lat, wciąż czuje łagodne bicie serca pełnego wspomnień o pięknie przeżytym życiu u boku męża. Często siada przy oknie dużego mieszkania, w którym mieszka sama, obserwując, jak liście drzew poruszają się na wietrze, tak jakby każdy ich szelest przypominał przemijanie lat. Dla niej świat za oknem bardzo się zmienił, odkąd jej towarzysz życia odszedł, kolory miasta, dźwięki ulic, a nawet cisza, którą tak lubiła, nabrały innego odcienia. Według Dani Elizabeth jej historia nie jest jednak opowieścią o smutku, lecz o spotkaniu z nową formą istnienia. Małżeństwo wspomina jako prawdziwy skarb wzajemnej bliskości, szacunku i szczerej miłości. Wdowieństwo spadło jednak na nią niczym huragan, który pozbawił ją gruntu pod nogami i zostawił w obliczu przerażającej pustki. Na początku zastanawiała się, czy da radę iść dalej, nie zapełniając od razu miejsca, które mąż zajmował przez tyle lat. Wiedziałam, że nie chcę nikogo zastępować, wspomina. Ale jednocześnie dom stał się dla mnie za duży.
W pierwszych miesiącach znajomi powtarzali rady w stylu: musisz kogoś sobie znaleźć, nie możesz tak sama siedzieć. Ona jednak uprzejmie dziękowała za troskę i odpowiadała z dyskretnym uśmiechem: ja przede wszystkim muszę się na nowo odnaleźć. Tak rozpoczęła się nowa droga, odkrywanie siebie na nowo i poznawanie tego, jak czerpać przyjemność z czasu, który wcześniej wypełniała troska o męża, dzieci i całą rodzinę. Downe Elizabeth stopniowo zaczęła dostrzegać, że choć tęsknota nie opuszcza jej ani na chwilę, samotność nie musi jej pochłaniać. Zajęła się reaktywowaniem dawnych marzeń i zainteresowań, które kiedyś odłożyła na bok w zabieganym rytmie codziennego życia rodzinnego. Wyjęła z szafy zapomniane pędzle, farby i puste płótna, by malować bez ambicji zostania profesjonalistką, za to z chęcią wyrażenia na obrazie tego, czego nie umie oddać słowami. Zaczęła też szyć drobne upominki dla wnuków, zamieniając nici w małe dowody miłości. Mimo to przez pierwsze miesiące melancholia wciąż dawała o sobie znać. Bywały dni, kiedy nawet zajęta, czuła się odizolowana, jakby cisza nieprzerwanie przypominała jej o tym, kogo już nie ma. Pewnego zimnego poranka, siedząc na kanapie, przypomniała sobie słowa Epikteta: nie rzeczy same nas niepokoją, lecz interpretacja, jaką im nadajemy. Od tamtej chwili zaczęła kwestionować, w jaki sposób postrzega swoją samotność, czy na pewno jest ona wyłącznie czymś tragicznym, czy też może stanowi szansę na poznanie siebie. Zaczęła więc szukać drobnych źródeł zadowolenia w codziennej rutynie. Podczas spacerów po parku przyglądała się drzewom i wsłuchiwała w szept wiatru. Nad ranem włączała spokojną muzykę, zamykała oczy i dziękowała za kolejny dzień. Zamiast pytać, dlaczego jej mąż tak szybko odszedł, przywoływała ze wzruszeniem chwile, które mogli razem przeżyć. Jednym z ulubionych filozofów Dani Elizabeth jest Seneka, który zwykł mawiać: spiesz się żyć dobrze i pamiętaj, że każdy dzień może być całym życiem sam w sobie. Kropka. Zainspirowana tym przesłaniem, postanowiła traktować każdy poranek jako okazję do świętowania życia, które miała i nadal ma, nawet w pojedynkę. Dziś Downe Elizabeth żyje w spokoju ducha. Nie znaczy to, że nie tęskni za mężem, czasem łapie się na tym, że wpatruje się w jego zdjęcie, pragnąc wrócić do dawnych rozmów pełnych bliskości. Ale zamiast pogrążać się we łzach, uśmiecha się do wspomnień i w myślach dziękuje za to wszystko, co dane im było przeżyć razem. Czuje się spełniona, bo zrozumiała, że w jej wieku wolność od społecznych oczekiwań może być prawdziwym błogosławieństwem. A to poczucie spełnienia nie pojawiło się z zewnątrz, lecz zrodziło się z uważnego wsłuchania się w siebie samą, z odkrycia, że wspomnienia stanowią fundament jej emocjonalnej równowagi. Nie czuje presji, by znaleźć nowego partnera. Gdy ktoś pyta, czy uważa za obłędne starzeć się w pojedynkę, Downe Elizabeth spokojnie odpowiada: nie jestem sama. Codziennie spędzam czas z sobą samą, z przyjaciółmi, a także z moimi ukochanymi wspomnieniami. To mi wystarcza, by czuć, że żyję.
Obecnie udziela się w okolicznym klubie malarskim, część swoich robótek przekazuje na cele charytatywne, a z dziećmi i wnukami ma stały kontakt, nawet jeśli mieszkają daleko. Kończąc opowieść, Doune Elizabeth lubi ponownie przywołać słowa starożytnych stoików, zwłaszcza cytat z Marka Aureliusza: szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. I właśnie ta maksyma towarzyszy jej na co dzień, przypominając, że ból po stracie nie musi przeradzać się w rozpacz. Przeciwnie, może się przemienić w siłę, w sztukę i w zdolność dostrzegania piękna nawet w tęsknocie. Doune Elizabeth nie ukrywa, że dla niektórych ludzi nowy towarzysz życia bywa niezbędny, dla niej jednak najważniejszym towarzystwem jest teraz historia jej własnego życia. Rozświetla w ten sposób drogę tym, którzy sądzą, że po dotkliwej stracie pozostaje już tylko smutek. Z drobnymi krokami pokazała, że samotność może być także sposobem na ponowne odkrycie samego siebie, pełnym czułości, nadziei i wdzięczności. Podczas gdy Doune Elizabeth znalazła ukojenie w niezależności, Doune Basiliki wybrała zupełnie odmienną ścieżkę. W wieku siedemdziesięciu pięciu lat jej spojrzenie nie straciło żywotności i nadal tętni entuzjazmem. Nie ukrywa też, że serce bije mocniej, ilekroć mówi o miłości. Już od młodości wierzyła, że każde spotkanie z drugim człowiekiem jest szansą na stworzenie albo odbudowanie części samej siebie. Dowód? Trzykrotnie była mężatką, a każdy związek przyniósł inne lekcje, czasem pełne czułości i wspólnoty, a czasem naznaczone smutkiem i rozczarowaniem. Kiedy pierwszy mąż odszedł, pozostawiając ją z poczuciem, że ziemia usunęła się spod jej stóp, Doune Basiliki sądziła, że to koniec romantycznej części jej życia. Znajomi i rodzina próbowali ją pocieszać, zapewniając, że czas wyleczy rany, i tak też się stało. Zwolna nauczyła się na nowo cieszyć brzmieniem ulubionej piosenki, zapachem świeżo upieczonego ciasta czy ciepłem słonecznego dnia. I wtedy, zupełnie niespodziewanie, zapukała do jej drzwi druga miłość. Ten drugi związek uświadomił jej, że miłość w dojrzałym wieku smakuje inaczej, nie chodzi już o porywającą intensywność młodości, lecz o szacunek, partnerstwo i to poczucie zakotwiczenia, jakie daje nam bliskość drugiego człowieka. Przez pewien czas Doune Basiliki przeżywała dni głębokiej radości, budziła się przy zapachu świeżo parzonej kawy i zasypiała z poczuciem, że ma obok kogoś, kto rozumie jej lęki i nadzieje. Ale życie po raz kolejny zrobiło nieoczekiwany zwrot i ten mężczyzna nagle odszedł. Ból po jego stracie zachwiał jej pewnością siebie. Wiele osób zadałoby sobie pytanie, czemu upierać się przy miłości, skoro przynosi ona tak wiele cierpienia. Jednak dla Dani Basiliki życie bez miłości jest jak życie pozbawione światła. Chętnie cytuję Epikteta, który mówił, nie rzeczy nas niepokoją, lecz nasza interpretacja tych rzeczy.
Innymi słowy, uważa, że ból jest nieunikniony, ale cierpienie możemy złagodzić, zmieniając sposób, w jaki na nie patrzymy. Tak więc pozwoliła sobie spróbować raz jeszcze. W trzecim małżeństwie wydawało się, że wreszcie znalazła kogoś na stałe, kogoś, z kim zrealizuje aż do śmierci. Podróżowali razem, dzielili się wspomnieniami z przeszłości i planami na przyszłość, nawet w bardziej zaawansowanym wieku. Przez pewien czas dom Dani Basiliki rozbrzmiewał śmiechem, radością i poczuciem, że wreszcie odnalazła w świecie spokojną przystań. Los jednak znów okazał się przewrotny, jej ostatni mąż także odszedł. Nie było łatwo, a sama przyznaje, że zdarzały się dni, kiedy łzy zdawały się nie mieć końca. Mimo to, wbrew temu, czego wiele osób B Y się spodziewało, Doune Basiliki nie pozwoliła, by życie zatrzymało się w tym punkcie. Dziś, gdy pytają ją, czy kobiecie w wieku siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat naprawdę potrzebny jest mężczyzna, ona z uśmiechem kiwa głową i odpowiada, potrzebuję tego, co daje mi poczucie, że żyję. To może być czyjś głos w słuchawce telefonu, ciepły uścisk, świadomość, że miłość wciąż potrafi rozpalić serce. Dla niej relacja na tym etapie życia nie potrzebuje etykiet męża czy chłopaka, wystarczy, że znajdzie się ktoś, z kim można porozmawiać, kto przyjdzie z pomocą, gdy nie może zasnąć, czy ktoś, kto zapyta, jak minął jej dzień. W ten sposób Doune Basiliki wprowadza w życie kolejną myśl Marka Aureliusza, szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. Zamiast zatracać się w tęsknocie za tym, co utraciła, woli dostrzegać otwarte drzwi do nowych możliwości. Często można ją zobaczyć, jak żywo rozmawia z pewnymi panami, których spotyka podczas porannych spacerów czy przy okazji lokalnych wydarzeń. Nie wstydzi się przyznać, że czasem z nimi flirtuje i znakomicie się przy tym bawi, w końcu, jak mówi, dojrzałość dała jej mądrość bycia szczerą, ale nie odebrała prawa do korzystania z życia. Sprawia jej radość wybór koloru szminki, który odzwierciedla jej nastrój, oraz wyjście na niezobowiązujące spotkanie. Kiedy natomiast słyszy pytanie, czy szuka kolejnej miłości, zawsze odpowiada, nie wiem. Nie chcę przykładać serca do etykiet, ale chcę czuć, że wciąż mocno mi ono bije. Doune Basiliki pokazuje, że dla wielu osób samotność nie jest naturalną ani pożądaną ścieżką. Szanuje wybory tych, którzy wolą żyć w pojedynkę, ale nie kryje własnej potrzeby doświadczania tego, że ktoś ją ceni, docenia i kocha. Kobietą pozostajemy w każdym wieku, powtarza, podkreślając, że starość nie niszczy marzeń, nie wyklucza pragnienia bliskości i nie przekreśla chęci dzielenia się życiem z drugim człowiekiem. W ten oto sposób ta pełna doświadczeń, lecz wciąż promienna kobieta uczy nas, że miłość jest w stanie się odradzać nieskończoną liczbę razy, nawet po wielu cierpieniach i stratach. Każde odejście, jak sama mówi, uświadamia jej siłę, którą w sobie ma, a każdy nowy początek dowodzi, że w życiu zawsze jest jeszcze wiele do przeżycia. Ostatecznie to nie liczba razów, kiedy serce może się złamać, ma znaczenie, lecz to, ile razy jesteśmy gotowi pozwolić mu się uleczyć, otworzyć i pokochać na nowo.
Doune Anna, najstarsza z całej trójki, niedawno świętowała swoje osiemdziesiątą urodziny. Jej postawa emanuje spokojem, niemalże kontemplacją, co zdradza, że dużą część życia spędziła na obserwowaniu i rozmyślaniach, zanim podejmowała decyzje. Podczas gdy dwie pozostałe panie podążały innymi drogami miłości, Doune Anna postawiła na coś, co z pozoru wygląda zwyczajnie, ale wymaga wielkiej odwagi, na samodzielność. Nie miała wielu stałych związków i świadomie zdecydowała, że nie wyjdzie za mąż. Nie odrzucam miłości, powtarza często, parząc mocną kawę w kuchni. Zawsze jednak czułam, że potrzebuję przestrzeni na własne przemyślenia, długie piesze wędrówki w ciszy i przede wszystkim na przyjaźnie, które tak bardzo cenię. Gdy była młoda, zauważyła, że większość ludzi poszukuje relacji pełnych namiętności i przyrzeczeń. Ona widziała to inaczej, wolała życie bogate w przyjaciół i wspólną drogę, ale bez konieczności nazywania tego małżeństwem czy wpisywania w sztywne ramy. Kiedy znajomi pytali, dlaczego nie szuka jakiegoś mężczyzny, by mieć go na własność, Doune Anna tylko się uśmiechała. Wolę skupiać się na miłych chwilach z ludźmi, z którymi mam wspólne zainteresowania. To może być mężczyzna, kobieta czy cała paczka znajomych. Dla mnie nazywa się to przyjaźnią. Chętnie przytacza słowa Seneki, które mocno zapadły jej w pamięć, przyjaźń zawsze jest pożyteczna, podczas gdy miłość czasem bywa szkodliwa. Innymi słowy, Doune Anna dostrzega, że miłość romantyczna, choć dla wielu cudowna, niekiedy obarczona jest zależnością emocjonalną, która nie współgra z jej wolnym duchem. Nie oznacza to, że brak jej doświadczeń. Miała w przeszłości kilka romansów i nawet rozważała, czy nie pójść z jednym z nich dalej. Jednak w głębi serca zawsze przewagę miało pragnienie wolności. Lubiła wstawać, kiedy chce, nie musząc się z nikim umawiać, spędzać godziny na czytaniu lub zgłębianiu nowych tematów, a nawet wyprawiać się na drugi koniec miasta do przyjaciela, nie składając przy tym wyjaśnień. Zawsze czułam się człowiekiem ze skrzydłami. A jeśli czegoś się nauczyłam, to tego, że nie warto obcinać sobie skrzydeł, by dopasować się do czyichś oczekiwań, wyjaśnia, z czułością spoglądając na stare fotografie rozrzucone na półkach. W jej wspomnieniach nie brakuje chwil flirtu, lecz jest w nich też wielka doza przekonań, które ukształtowały jej życiową ścieżkę. Pamięta, jak rodzina naciskała, by wyszła za mąż i miała dzieci. Babcia powtarzała, że samotna kobieta nigdy nie będzie w pełni szczęśliwa. Ale w głębi duszy czułam, że moje szczęście nie zależy od małżeństwa, tylko od możliwości decydowania o tym, co robię z moim czasem i energią. Dziś Doune Anna może liczyć na wiernych przyjaciół, wśród których jest wielu mężczyzn.
To z nimi dzieli się głębokimi rozmowami, wspólną radością i bagażem życiowych doświadczeń. To ludzie, których kocham, ale nie muszę dzielić ich na kategorie kochanków i przyjaciół. Dla mnie liczą się bliskość, szacunek i troska, niezależnie od etykiet, mówi, poprawiając okulary i sięgając po jeden z ulubionych klasyków ze swojej biblioteczki. W tym miejscu często przywołuje słowa Marka Aureliusza: rozmyślaj nieustannie o wszechświecie jako o jednym żywym stworzeniu, obejmującym jedną substancję i jedną duszę. Innymi słowy, dla Dani Anny wszyscy jesteśmy połączeni czymś większym niż sama koncepcja romansu czy statusu w związku. Co istotne, Doune Anna nie potępia związków romantycznych. Dobrze rozumie, że wiele osób odnalazło pełnię życia w małżeństwie czy relacji partnerskiej. Jednak uważa, że świat jest wystarczająco rozległy, by pomdrugościć rozmaite formy szczęścia. Dla niej osobiście brak obowiązków typowych dla pary oznacza wewnętrzny spokój. Lubię wstawać rano z przekonaniem, że jestem dostępna przede wszystkim dla samej siebie i dla moich przyjaciół, i to w sposób naturalny, bez presji. To mój wybór i w pełni szanuję każdego, kto zdecydował inaczej. Najbardziej poruszająca jest jednak szczerość, z jaką Doune Anna traktuje samotność. Dla niej nie jest ona synonimem pustki, ale wolności. Wieczorami siada przy kominku z kubkiem herbaty i przegląda notatki w swoim dzienniku wspomnień. Czasem pojawia się nutka ciekawości, jak wyglądałoby życie, gdybym wybrała dzielenie codzienności z kimś innym. Zaraz jednak myśli, gdyby tak miało być, wydarzyłoby się to. I nie czuje przy tym smutku, lecz wdzięczność za to, że była wierna samej sobie. Woli nie rozpaczać nad tym, czego nie przeżyła, tylko cieszyć się tym, co doświadczyła i wciąż doświadcza na swoich warunkach. Jej receptą na szczęście pozostają przyjaźń, spokój i niezależność. To styl życia, który dla wielu może wydawać się nietypowy, ale na pewno jest spójny z tym, jak Doune Anna postrzega świat. Kiedy pytają ją, czy nie żałuje, że nie ma tradycyjnej rodziny, odpowiada: owszem, mam rodzinę, tworzą ją przyjaciele, którzy byli przy mnie w czasie burzy, i wspomnienia, które rozgrzewają mi serce. To najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć. Patrząc w jej spokojne oczy, widać, że nie ma w niej żalu. Jest za to przekonanie, że każdy z nas ma prawo iść drogą, która jest dla niego prawdziwa. Doune Anna pokazuje nam z wyczuciem, że szczęścia nie da się zamknąć w schematach, a kluczowym składnikiem życia w zgodzie ze sobą jest zawsze szacunek do własnych wyborów i do siebie samego. Opowieści o Douni Elizabeth, Douni Basiliki i Douni Annie dowodzą, że życie nie zna jednej recepty, zwłaszcza wtedy, gdy wkroczyliśmy w wiek, w którym wiele osób twierdzi, że na zmiany jest już za późno. Z jednej strony każda z nich zmagała się ze stratą, bólem i wyzwaniami, z drugiej odkryła, że na każdym etapie istnienia możemy kształtować nasze pragnienia i marzenia na nowo.
Żadna z tych dróg nie jest lepsza czy gorsza, każda odpowiada indywidualnemu sposobowi rozumienia świata, bez względu na to, czy oznacza pielęgnowanie twórczej samotności, otwarcie się na nową miłość czy wybranie niezależności i przyjacielskich więzi. Jak przypomina nam Marek Aureliusz, szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. To właśnie lekcja, jaką możemy wyciągnąć z ich doświadczeń. Niezależnie od wieku, warto skierować wzrok do własnego wnętrza i zadać sobie pytanie, co naprawdę przynosi mi spokój i radość. Szczera odpowiedź zaprowadzi nas do poczucia sensu, spełnienia i siły potrzebnej do stawiania czoła trudnościom. Cierpienie, prędzej czy później, jest częścią ludzkiej egzystencji, ale możemy wybrać sposób, w jaki je zinterpretujemy i co z nim zrobimy. Każda z tych kobiet, na swój sposób, nie ugięła się pod ciężarem społecznych konwencji mówiących, co wolno, a czego nie wolno robić po siedemdziesiątce. Zdecydowały się przekształcić codzienność w sztukę, wspólnotę, wolność lub romans. Jeśli więc zastanawiacie się, jaki krok wykonać w życiu, pamiętajcie, że nie ma uniwersalnego wzoru. Seneka poucza nas, spiesz się żyć dobrze i myśl o każdym dniu, jakby sam w sobie był całym życiem. Zatem to nie czas wyznacza, co jest możliwe, ale nasza własna wola, by dany dzień i każdą decyzję uczynić świętem tego, kim naprawdę jesteśmy. W końcu zostaje z nami przykład trzech kobiet, które pokazują, jak cenną rzeczą jest bycie autentycznym, szacunek dla własnej historii i brak obaw przed zaczynaniem od nowa tyle razy, ile to konieczne. Bez względu na to, czy szukacie miłości, niezależności czy przyjaźni, wasza droga będzie tym wartościowsza, im odważniej nią kroczycie, wierni sobie samym. Bardzo dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Koniecznie napiszcie w komentarzu, która z tych historii poruszyła was najbardziej. Nie zapomnijcie też zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień. Do zobaczenia następnym razem i oby wasze wybory zawsze były świętowaniem życia.